Cześć, siemanko, Tibijczycy, z tej strony Qins i dzisiaj zabieram was na kolejnego taskowego bossa, a mianowicie dzisiaj udajemy się na Bloodtuska. Um, jest to boss mamutów. Mm, możliwość walki z nim uzyskamy od naszego kochanego Grizzly'ego po zabiciu trzystu mamutów. Boss ten znajduje się na Sfar, także droga jest daleka z Port Hope. Um, dlatego chyba nie będę zamulał i po prostu przyspieszę wam to, ale nim zacznę, e, to może coś tam opowiem. E, mamuty, bardzo świetny task, e, można sobie zarobić e, dobre pieniążki, ponieważ lecą z nich futra, a futra są potrzebne do imbuingu lodowego, a ten jest dosyć często robionym imbu. Mm, na przykład katedra, na przykład spektry na Darashi, na przykład lodowa biblioteka. Z takich, z takich szybkich miejsc dla was, gdzie, gdzie szybko się znajdziecie, no to te trzy, trzy spoty, a lodowe elfy jeszcze, tak, to cztery, cztery spoty, na których lodowe imbu jest często grane przez mniejsze levele, dlatego polecam zrobić tego taska, może nie na, przez fakt tego, co zyskamy z tego bossa, no bo jak, jak już mówiłem, bossy te robię bardziej symbolicznie po to, żeby aczki mieć odblokowane, ale fakt, yy, fakt tego, że macie możliwość dropić te futra mamutów, już jest yy, według mnie wystarczająco lukratywną opcją dla małych leveli, żeby zarobić sobie trochę kaski gdzieś tam na starcie. No exp nie urywa tam dupy, nie oszukujmy się. Um, ale, ale tak jak mówiłem, te futra, te futra są drogie, te futra są w cenie, dlatego warto, warto to robić. Wejdę szybko po drodze jeszcze do depo i zobaczę, ile ich wydropiłem w ciągu tego taska. Jak widzicie, mam zabitych trzysta jedenaście mamutów. Zobaczymy po prostu szybko w moim depo, ile ich tam mam. osiemnaście sztuk. Proszę bardzo. Według cyklopedii trzy osiem K. Zobaczmy, jak na markecie to wygląda. Proszę, proszę bardzo, po dziesięć K są sprzedawane. To jest sto osiemdziesiąt K możecie zrobić. Wiadomo, Raz poleci ich więcej, raz poleci ich mniej, ale według tego, co teraz jest na markecie, jesteście w stanie zrobić, mo-, moim przykładem, jesteście w stanie zrobić sto osiemdziesiąt ka profitu, także myślę, myślę, że nie jest to em, mała kwota. Za sto osiemdziesiąt ka już gear na, na, na początek, na początek rozgrywki kupicie pełen dla niskolevelowych postaci. Dlatego, dlatego warto, warto zrobić tego taska po prostu. Teraz odpalamy sobie map klika. Dobra, Tibijczycy, znajdujemy się przed teleportem. Taktyka na, na tego bossa jest taka sama jak na dwa poprzednie. Wchodzić, napierdolić, opuścić lokal. I tak weź, to będziemy teraz robić. Em, z niego możemy wydropić, em, armor warty sześć ka. No i jakieś pierdółki. Podniesiemy sobie wszystko, będziemy widzieli, jaki zrobiłem profit. Prawie dwa ka, spoko. Tak jak mówiłem wcześniej, e, <laughs> warto, warto zrobić taska ze względu na te futra z mamutów, aniżeli na sam profit z bossa. No, także już wiecie, gdzie on się znajduje. Ja będę kończył. Tibijski żółwik i nara.